Uwaga, uwaga! Do burmistrza miasta dotarło zgłoszenie o pożarze. Płonie jeden z domów w mieście. Burmistrz po rozpoznaniu sytuacji zarządza mobilizację wśród rzemieślników z pobliskich cechów. Gdy wybuchał pożar, rzemieślnicy i mieszkańcy biegli z wiadrami i od studni do, lub zbiornika wodnego z miejsca pożaru. Tworzyli tak zwany łańcuch wodny i polewali ogień, jednocześnie alarmując O S P. Burmistrz przy pomocy tyfonu, coś w rodzaju dzisiejszej syreny, alarmuje, aby do pożaru przybyła sikawka konna. Zaprzęg z sikawką za chwilę przybędzie na miejsce pożaru i po wyprzęgnięciu koni zaprzęg z sikawką zbliży się do miejsca pożaru i po wyprzęgnięciu koni i wydaniu odpowiednich rozkazów, rozwinięciu się, sikawka poda strumień wody.
Szanowni Państwo, starajmy się przenieść w czasy dziewiętnastowieczne, przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Macie Państwo okazję zobaczyć, jak wyglądało gaszenie pożaru w tym czasie. Do gaszenia pożaru służyły tak zwane przybory ogniowe, do których między innymi zaliczano wiadra, bosaki, siekiery, no i oczywiście sikawki, ale to już był wyższy poziom techniki pożarniczej, techniki gaszenia pożaru. W tej chwili obserwujemy podstawowe działanie mieszkańców miasta w tym okresie, czyli tworzenie tak zwanego łańcucha wodnego, podawanie sobie wiadra z wodą i tym sposobem od miejsca czerpania aż do miejsca pożaru. Szanowni Państwo, musimy wiedzieć, że w tym czasie zabudowa, czy to miejska, czy wiejska, była głównie zabudową zmorą, można powiedzieć, tych sytuacji, gdzie powstawał pożar, bo czasami od jednego budynku, który uległ zapaleniu, Zniszczeniu ulegały całe obszary miejskie, a, nie, a niekiedy również całe małe miasteczka. Ludność miejscowa organizowała się jak mogła. Tworzono też w tym okresie prawo, jak i w okresie dziewiętnastowiecznym pod zaborami. Raz, raz. Najstarszą jednostką na terenie Galicji była jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej w Krakowie, która powstała w tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym roku. Tu trzeba dodać, że yy, nadmienić, że miejscowa jednostka Ochotnicza Straż Pożarna w Limanowej jest niewiele młodsza, bo powstała w tysiąc osiemset siedemdziesiątym czwartym roku, czyli dziewięć lat później, więc jest jedną z najstarszych ochotniczych straży pożarnych w województwie małopolskim. Widzicie Państwo, teraz do pożaru dotarli strażacy z sikawką konną. Jest to sikawka konna dwucylindrowa, dwutłokowa, czterozaworowa, posiadająca nasadę ssawną, czyli generalnie rzecz biorąc wodę pobiera się z, ze zbiornika poprzez wąż zasysający. Jest to już bardziej nowoczesne urządzenie, ponieważ wcześniej sikawki były budowane w ten sposób, że sikawka była zanurzana w skrzyni ogniowej, wodnej i do tej skrzyni trzeba było wlewać wodę wiadrami. No w tej chwili, tak jak widzicie Państwo, do skutecznej obsługi tejże sikawki potrzeba było minimum cztery osoby. Konie musiały zostać wyprzągnięte, ponieważ tak jest zbudowana ta sikawka, że inaczej nie można by było nią pracować. Jak podają źródła, dobra sikawka powinna to taka sikawka, która w ciągu minuty wypompowywała trzy beczki wody, dając prąd do wysokości siedemnastu do dwudziestu metrów. A więc możemy sobie wyobrazić, że to całkiem zmyślne urządzenie było jak na owe czasy. Te sikawki mocno, że tak powiem, dotarły na wyposażenie straży pożarnych, tak jak powiedziałem, pod koniec dziewiętnastego wieku. Aczkolwiek trzeba wiedzieć, że pierwsze sikawki, pierwsza myśl techniczna pojawiła się trzy wieki przed naszą erą.
Ponieważ gaszenie pożaru sprzętem zabytkowym nie przyniosło odpowiedniego skutku, burmistrz zawiadamia Ochotniczą Straż Pożarną i do akcji wkracza nowoczesna szybkiej akcji strażackiej. Miejmy nadzieję, że pożar na rynku limanowskim zostanie Gaszony.
Proszę Państwa, przenosimy się w dwudziesty pierwszy wiek. W krótkim czasie poznaliście Państwo historię pożarnictwa od wody w wiaderku do nowoczesnego sprzętu i tutaj trzeba podkreślić, że jest to sprzęt, który są wyposażone nasze miejscowe ochotnicze straże pożarne, zarówno Ochotnicza Straż Pożarna w Limanowej, jak i Ochotnicza Straż Pożarna w Łososinie. Są to samochody średnie, gaśnicze, które posiadają zbiornik z wodą o pojemności dwa i pół tysiąca litrów wody, autopompę, czyli pompę, która jest y, przewożona również samochodem. Obecnie y, gaszenie pożarów y, polega na maksymalnym wykorzystaniu wody. Y, Szanowni Państwo, woda to podstawowy środek gaśniczy, najbardziej dostępny, najbardziej popularny. Y, Niemniej jednak obecne urządzenia pozwalają na maksymalne wykorzystanie właściwości gaśniczych wody. Musimy wiedzieć, że pożar, czyli proces palenia, to jest materiał palny, temperatura, no i oczywiście tlen. Jeżeli chcemy przerwać ten proces, musimy albo odsunąć materiał palny, ograniczyć temperaturę i najlepiej pozbawić środowisko pożaru tlenu. Dobrze podana woda, obecnie pod wysokim ciśnieniem, mocno rozpylona, powoduje, że jest wykorzystywana w maksymalny sposób. Chłodzi pożar, zmniejsza temperaturę, a przede wszystkim te drobinki wody, które znajdują się w środowisku pożaru, zmieniają się gwałtownie w parę wodną. Para wodna y, wypycha ze środowiska pożaru tlen i tym samym przygas, ten pożar przygasza się gwałtownie, ponieważ tak jak to się popularnie wśród strażaków mówi, pożar żywi się tlenem i materiałem palnym, jaki jest mu dostarczony. I w tej chwili widzicie Państwo, jak to skutecznie wygląda. Przed tym praca ciężka, mozolna wielu ludzi. Tutaj mamy dwóch strażaków wyposażonych w odpowiedni sprzęt. Trzeba wiedzieć również, że między innymi o, taki sprzęt, jak w tej chwili tam jest prezentowany, czyli bosak strzechowy, był na podstawowym wyposażeniu i dawnych czasów, ale trzeba powiedzieć, że i dzisiejsza straż pożarna niejednokrotnie posiłkuje się również i tym sprzętem. Do dzisiaj bowiem na wyposażeniu straży pożarnej pozostaje również tak zwany sprzęt burzący, czyli bosaki, topory. No, niby wiele się zmieniło, ale bez takiego sprzętu strażacy dzisiaj nie bardzo mogą się nie bardzo mogą sobie poradzić. I w tej chwili macie, mamy, macie Państwo demonstrowany element pożaru polegający na rozbiórce budynku, czyli poprzez to, że rozbieramy budynek, czyli odsuwamy od pożaru elementy palne, które mogłyby się jeszcze długo palić. Rozbierając to, przyspieszamy, oczywiście cały czas polewamy te nadpalone fragmenty budynku wodą. No i oczywiście tym samym przyspieszamy efekt końcowy, o który nam od początku chodzi, czyli o finalne ugaszenie pożaru. Jak widzicie Państwo, pożar to również dym, prawda? Proces palenia to, to dym. Ten dym w związku z tym, że obecnie budynki są wyposażone w różnego rodzaju materiały, w, w procesie rozkładu termicznego wytwarza